Od drugiego do piątego lutego w Bukowinie Tatrzańskiej odbywa się karnawał góralski. Już po raz dwudziesty trzeci bawiono się w tradycyjnym, regionalnym stylu. Gościom i mieszkańcom okolic nie przeszkadzały nawet trudne warunki atmosferyczne.
W ostatni dzień karnawału w Bukowinie Tatrzańskiej gościli przedstawiciele Podhalańskiego Związku Gmin. Wójtowie i burmistrzowie wraz z rodzinami bawili się doskonale. W zorganizowanym slalomie niespecjalnym udział wzięli przedstawiciele wszystkich gmin. O zwycięstwie decydował czas i ilość wykonanych skrętów.
Najlepiej i najszybciej kręcił wójt Czarnego Dunajca Kazimierz Dzielski. O odrobinę gorszy okazał się burmistrz Rabki Jan Wieczorkowski. Spośród kobiet najlepszy rezultat uzyskała First Lady Nowego Targu Ewa Borowicz. Natomiast najszybszym dzieciakiem okazał się Daniel Smarduch, syn wójta gminy Nowy Targ. Najefektowniejszy przejazd zaprezentował duet Marek Mazur i Joanna Leja. Jednak najmocniej swego wora trzymał się Krzysztof Strauchman, redaktor naszych stron.
Tradycyjnie już w dniu zakończenia karnawału góralskiego odbywały się przejazdy kumoterek. W pierwszej z nich zasiadł wojewoda nowosądecki Wiktor Sowa. Byli i tacy, którzy próbowali sami, ale tym dodawane były dyżurne kumoszki. Nikt nie był pewny, kto tak naprawdę wygrał zawody, albowiem jak twierdzi prowadzący, nie tak czasu wstaje, kielow to gorzałki daje.
Zawodnik w konkurencji kumoterek. Jest to kumoter Jędrek Gładziok z Bukowiny. Z kumoską, przypatrzcie się dobrze kumosce, ale cyca to... Uwaga! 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 Trzy, dwa, jeden, start! Także jak będzie miał Nica, to będzie miało tak zwany dwa, jeden, start! Koń się nazywa Siwy, to zresztą jak Kumoska dobrze przyje. O, teraz, teraz ta kumoska to ugryzła kumotra w uchu. Chodzą pierwszy wiraż lewy, jak koń jest mocy z trasy, to jest nadzieja, że do mety dojedzie. Patrzcie, teraz prawy wiraż trochę kreski pokonali, zaś trochę kreska.
Teraz naszym koniowi wytrząść, tak, troszeczkę. Teraz będzie podjazd. Tam będzie najgorsza przeszkoda, bo cię skok przez płotki i kałuża, tak zwana woda, za tą słupką. To wy to nie widzicie, ja to wiem. Jak koń przepłynie, to jest dobrze. Uwaga.